Spoza Bydgoszczy, z Dobrcza, z gminy Dobrcz, mieliśmy zarejestrowany samochód we Włocławku. Wyjechaliśmy o godzinie piątej, to już tu o godzinie siódmej była kolejka pięćdziesiąt osób. Po czym nas wpuścili i pięćdziesiąt sześć numerków chyba było wydanych. I siedzę tutaj od godziny, pan zobaczy, siódmej, żeby wyrejestrować zutylizowany samochód.
Rozumiem. A proszę mi powiedzieć, to, to jest konieczność jakby tego, że...
Konieczność, bo raz, że kończy mi się ubezpieczenie z dniem pierwszym stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, a za dzień zwłoki można już karę zapłacić za nie, niewykupienie polisy. Także mój samochód został zutylizowany w sobotę, więc ja mam konieczność tu być obsłużenia. Tylko jestem rozczarowana.
Po wpół do szóstej.
Pół do szóstej, jak ta kolejka wyglądała rano?
Strasznie do żabki. W sumie jak mieliśmy wchodzić.
Który numerek, że tak powiem?
Pięćdziesiąty piąty, żeby było wesoło, to prawie na koniec. Bo było tyle osób i za chwilę nie było już numerków oczywiście. Dosłownie minęło, nawet nie była ósma godzina, już numerków nie było.
Czyli to z- zajęło chwilę. A proszę mi powiedzieć, w jakiej sprawie pani tutaj jest? Czy to konieczność?
Ja jeden samochód do likwidacji, a drugi do, do przerejestrowania po prostu kupiony. I tyle czasu trzeba stać.
A dlaczego?
Obojętnie jaki dzień, to i tak trzeba długo stać.
Czyli to jest pierwszy dzień, kiedy pani się tutaj pojawiła, czy?
Nie, byłam już dwa razy, ale numerków nie było. No a że mam dwie osoby niepełnosprawne, więc dzisiaj musiałam zamknąć ich i przyjechać przed po wpół do szóstej, wziąć numerek, pojechać z powrotem, dać im jeść, przebrać pampersy i przyjechać z powrotem i czekać cierpliwie do swojego numerku. Cały dzień z głowy, można powiedzieć.
Rzeczywiście kolejki w Wydziale Komunikacji są teraz dłuższe niż zazwyczaj i one wynikają z zmiany przepisów ustawy Prawo o ruchu drogowym. Przy czym warto wiedzieć, że w kontekście tych przepisów bardzo często mówi się o karach administracyjnych, a i owszem, tylko że te kary dotyczą zgłoszenia rejestracji, nabycia lub zbycia pojazdu, tego zgłoszenia dokonanego po pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Stąd być może pewne problemy z interpretacjami tych przepisów, które się pojawiły, bo z tego co wiem, to w całej Polsce, jeśli idzie o interpretację tych przepisów, są różne, są różne problemy. Stąd też te długie kolejki przed Wydziałem Komunikacji. Warto oczywiście wczytywać się w te komunikaty, które kolportujemy my jako Urząd Miasta we Włocławku, również Ministerstwo Infrastruktury. Natomiast w przypadku wszelkich wątpliwości co do przepisów, to tutaj wszelką pomocą i informacją służą pracownicy Wydziału Komunikacji, wydziału, który w ostatnich dniach pracuje naprawdę na pełnych obrotach, tak żeby ta obsługa mieszkańców przebiegała jak najbardziej sprawnie. Także, tak jak mówię, jeśli chodzi o te przepisy, W kontekście kar administracyjnych chodzi o zgłoszenie rejestracji, nabycia lub zbycia pojazdu, ale dokonane po pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Być może niektórzy wystraszyli się tego pojęcia kary administracyjne. Jeśli chodzi o sytuacje sporne, wątpliwe, tutaj bardzo proszę o kontakt z Wydziałem Komunikacji. Pracownicy tego wydziału są do dyspozycji mieszkańców. Cały czas działa system elektroniczny, on funkcjonuje już od wielu miesięcy w Wydziale Komunikacji, sprawdza się. Zachęcamy oczywiście do tego, żeby z tego systemu korzystać w tym gorącym okresie.